Za dzieciaka myślałem, że muzyka to łatwa rzecz, lecz kiedy podrosłem, zrozumiałem, że nie takie proste to jest. Ona gra w mej duszy, a ja na strunach jej. Muszę wam coś powiedzieć, więc posłuchajcie mnie też. Marzenia jak nuty rozsypane po nocy. Gdy człowiek dorasta, nabiera większej mocy. Każda melodia niesie nowe emocje w nas. Odkrywam te tajemnice raz po raz. Miałem kiedyś stu znajomych, dziś zostało mi trzech. Oni nigdy mnie nie opuszczą, zresztą ja ich też. Myślisz, że wygrałaś, ale jeszcze okaże się. Lojalność to skarb, przyjaźń nigdy nie zginie, nie. Miałem kiedyś stu znajomych, dziś zostało mi trzech. Oni nigdy mnie nie opuszczą, zresztą ja ich też. Myślisz, że wygrałaś, ale jeszcze okaże się. Lojalność to skarb, przyjaźń nigdy nie zginie, nie, nie. Gdy wspomnienia wracają jak stare piosenki, czuję ich rytm pod skórą jak życiowe dźwięki. Prawdziwe przyjaźnie są nieśmiertelne, mocniejsze od czasu, od życia wieczne. Muzyka w mej duszy gra nieodgadniona, jej melodia to siła nieposkromiona. Z przyjaciółmi razem śpiewamy nasz hymn, w każdej chwili, w każdym dniu razem z nim. Miałem kiedyś stu znajomych, dziś zostało mi trzech. Oni nigdy mnie nie opuszczą, zresztą ja ich też. Myślisz, że wygrałaś, ale jeszcze okaże się. Lojalność to skarb, przyjaźń nigdy nie zginie, nie. Miałem kiedyś stu znajomych, dziś zostało mi trzech. Oni nigdy mnie nie opuszczą, zresztą ja ich też. Myślisz, że wygrałaś, ale jeszcze okaże się. Lojalność to skarb, przyjaźń nigdy nie zginie, nie, nie. Miałem kiedyś stu znajomych, dziś zostało mi trzech. Oni nigdy mnie nie opuszczą, zresztą ja ich też. Myślisz, że wygrałaś, ale jeszcze okaże się. Lojalność to skarb, przyjaźń nigdy nie zginie, nie. Miałem kiedyś stu znajomych, dziś zostało mi trzech. Oni nigdy mnie nie opuszczą, zresztą ja ich też. Myślisz, że wygrałaś, ale jeszcze okaże się. Lojalność to skarb, przyjaźń nigdy nie zginie, nie. Miałem kiedyś stu znajomych, dziś zostało mi trzech. Oni nigdy mnie nie opuszczą, zresztą ja ich też. Myślisz, że wygrałaś, ale jeszcze okaże się. Lojalność to skarb, przyjaźń nigdy nie zginie, nie, nie.